Przed nami kolejny uczestnik. Cóż to w takim razie za tajemniczy wiking?
Cześć, jestem Franek Rumak, mam dwadzieścia siedem lat, pochodzę z Wrocławia, obecnie mieszkam w Trójmieście. Odkąd pamiętam tak naprawdę byłem zajarany sportem, zacząłem od pływania, później to było judo, karate. Przez to, że ten sport był obecny przez całe moje życie, stwierdziłem, że fajnie by było przeobrazić pasję w metodę na, na życie, na zarabianie. Zrobiłem papiery na ratownika wodnego, na początku pracowałem tutaj w Polsce. Po czterech latach przeniosłem się do Stanów Zjednoczonych, gdzie zrobiłem sześć obecnie sezonów. Żyłem sobie naprawdę fajnie, nie miałem jakby żadnych zmartwień. I w wieku osiemnastu lat usłyszałem diagnozę nowotwór złośliwy i w tym momencie tak naprawdę wszystko mi się wywróciło do góry nogami. Spędziłem dwa, trzy lata w szpitalu, rekonwalescencja była długa i tak naprawdę do tej pory borykam się z jakimiś skutkami ubocznymi chemioterapii. Miałem też wycięte węzły chłonne, więc to się wiąże z gorszą odpornością, gorszą regeneracją. Miałem też niedrożne jelita, miałem dwa razy cięty brzuch, więc to nie pomaga w byciu sportowcem. W momencie, gdy wpisali w moje akta szpitalne zdrowy człowiek, poczułem tak naprawdę wielką ulgę i stwierdziłem, że to jest właśnie moment, żeby iść spełniać swoje marzenia. Wziąłem udział w popularnym reality show Love Island. I tak naprawdę po wyjściu z programu otworzyło mi się mnóstwo furtek. Wychodząc z programu, wyszedłem z parze z dziewczyną z programu. Życie zweryfikowało po prostu. Nie jesteśmy już, już razem, mam inną partnerkę Paulę, aczkolwiek fanki nie dają za wygraną. <laughs> I raczej nie chcę być znany jako Franek Rumak z Wyspy Miłości, tylko raczej chciałbym być rozpoznawalny jako Franek Rumak, który pomaga ludziom, daje motywację. Udział w Ninja Warriors jest tak naprawdę mm, pierwszym większym krokiem w mojej karierze, karierze sportowca. Ja dopiero tak naprawdę wyszedłem z kontuzji. Odbudowuję się na nowo i chcę się już sprawdzić.
Franek Rumak. Pamiętaj, Franek, to nie miejsce na miłość. Tutaj jest miejsce na twardą walkę, można tak zrobić. Wszystko zgodnie z przepisami.
A mam nadzieję, że tam nie dotknął tej metalowej konstrukcji tej podpórki. Ale skoro nie ma czerwonego światełka i tego złowieszczego dźwięku, ee, to znaczy, że wszystko jest dobrze.
Jest ja!
A mama wiedziała, że syn taki silny?
Ale chodź tu do nas!
Chodź do nas! A, nie, właśnie tutaj nikt do nas nie idzie, tylko do chłopaków.
<laughs> No, to zaczynamy. Dobry swing.
Rumak! Rumak! Rumak!
Jest!
Rumak! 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 Jeszcze, jeszcze kotek, dawaj!
I nasza siateczka. Wow!
Ja nie wiedziałam, że w Love Island mieliśmy takich silnych chłopaków, jak Rumak.
Uwaga, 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 Franek, koszulka tam jest bardzo blisko i nisko, uważaj, Franek, jest!
No! Dawaj, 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 my cię widzimy tutaj. Zostały dwie przeszkody, Franek. Odpocznij spokojnie.
Franek! Franek! Franek!
Ruszył.
Zaczynamy. I oby teraz każdy kolejny schodek był dla niego jak z górki, tak jak teraz.
Da radę! Jest moc! Jest!
Chodź, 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 coraz bliżej, tak jest!
Dobrze, jak po, jak po swoje! Dobrze! Jest! Blisko! Bujaj się, tak! Jest! Brawo, Franek!
Kotek, ostatnie, ostatnie!
Franek Rumak!
Dodatkowa motywacja! Aj, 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 aj. No to prosimy jeszcze troszeczkę więcej motywacji. O właśnie, jest mama Franka. I niech ona go zmotywuje, żadnych wymówek. Jedziesz do góry, Franek.
Na syna tutaj, teraz.
Ogniem, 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 Franek. Mocny nabieg.
Dynamicznie, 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 jedziesz i w górę!
Mocno, mocno, mocno!
Prawie, kurde, tyle brakuje, tyle.
Kotek, błagam cię, ostatni raz, ostatnie podejście!
Koncentracja z charakteru i do końca!
Krótko, krótko i ogień teraz, Franek!
Kur...
Aj!
To tak niewiele brakowało.
Aj, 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 chodź tu do nas! Chodź! Franek, trenowałeś taką ścianę wcześniej?
No nie, <laughs> mam wymówkę.
No, słuchamy.
<laughs> Nie, ogólnie rehabilituję kostkę i z tym bieganiem jeszcze u mnie nie do końca, ale no, głupia wymówka, po prostu nie byłem przygotowany na tę ścianę.
Ale nadal może być w finale, prawda?
Właśnie, cieszę się, że to powiedziałaś, bo nie w finale, ale może być w półfinale, bo odległość jest bardzo dobra, wiesz?
Ten...
Nie każdy doszedł tak daleko jak ty.
Aha, okej.
Trzeba zatem zobaczyć, jak kształtuje się, ależ pięknie, tabela!
Tabela.
Pozycja w tabeli wyników.